Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka was jakaś rozmowa wyjaśniająca i na pewno będziesz musiał okazać się w tej rozmowie inteligencją. Też na wasz tydzień będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga, jakaś rozmowa, jakaś wiadomość. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno jakieś problemy pokonasz i wyjdziesz. Jakieś problemy będą twoje zdrowotne pokonywać powoli, ale one na pewno się pokonają. Na pewno wyjdziesz z tych problemów, ale też może ciebie czekać wyjazd związany właśnie z, z problemami zdrowotnymi, może, może jakieś sanatorium, może jakieś, jakieś po prostu e, będziesz przeprowadzał rehabilitację w podróży. Jeśli chodzi o pracę, to jakieś plany mogą ci nie pójść tak, jakbyś chciał, coś może ci runąć, ale te sprawy będą wszystkie do pokonania, do pozałatwiania. A kartą tygodnia jest paź buław, więc dobra wiadomość, szybkie działanie, też możesz mieć problem z jakimś dzieckiem, któremu będziesz musiał też pomóc. No i też na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny strzelec, byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. No, samotne pan, samotne byki mają teraz szansę poznania kogoś na stałą relację. I będziecie uważać, że to jest nic znaczącego ta znajomość, ale ta znajomość może mieć właśnie, może właśnie się przekształcić w coś dobrego, w coś trwałego. Nie trzeba z tego rezygnować. I też ja widzę, że będziesz wiedział, czego chcesz, będziesz się kierował własnym interesem. Jeśli chodzi o zdrowie, to też tu mogą ci dolegać jakieś problemy żołądkowe, ale to widzę wszystko, że na tle właśnie nerwowym. Mo- może coś takiego być w pracy, pokonanie problemów, twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, no i na pewno jakiś mężczyzna z pozycją, z klasą będzie ci pomagał. Wiele z was też może awansować. A kartą tygodnia jest rydwan. Na pewno gdzieś będziesz jeździł, przemieszczał się, coś załatwiał, być może jakaś podróż, ale na pewno twoje sprawy pójdą do przodu. Twoje sprawy wszystkie pokonasz, problematyczne. Panna.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o panny, to będziesz wiedziała, czego chcesz. Twoje uczucia będą bardzo sprecyzowane, dojrzałe. No i też y, osoba będzie ciebie tak samo darzyła jakimś takim prawdziwym, dojrzałym uczuciem. E, jeśli chodzi o problemy zdrowotne, to na pewno je pokonasz, coś się zakończy, jakiś problem, ale w pracy czekają cię jakieś przejścia, będziesz musiał szybko działać, nawet może dojść do kłótni, więc uważaj. A kartą tygodnia jest też rydwan, więc będziesz się gdzieś przemieszczał, jeździł, e, będziesz coś załatwiał, no i najzupełniej może właśnie podróż ciebie czeka. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jakiś mężczyzna, jakaś osoba do ciebie z uczuciami, z sympatią, dobra, ciepła, ale też nie do końca wierz tej osobie, bo może po prostu w jakichś małych kwestiach przekłamywać. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie jakichś problemów zdrowotnych i też widzę wyjazd z tym związany, być może właśnie jakieś będziesz zabiegi robił, jakieś, być może wyjedziesz do jakiegoś uzdrowiska. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was, widzę, zakończy swoją pracę, być może wiele z Was też w tym czasie uda się na emerytury, na renty zasłużone, ale też co niektórzy w pracy będą musieli się zaopiekować jakąś starszą osobą, będą musieli komuś pomagać, kogoś wspierać. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy. No mogą wyniknąć jakieś takie trochę problemy, zawirowania, ale się nie martw, dlatego że te wszystkie problemy będą do dwóch miesięcy pokonane. Już w ciągu miesiąca za, zajdą zmiany pozytywne, ale do dwóch miesięcy wszystko wyjdzie na prosto, wszystko się poukłada. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że pokonasz swoje jakieś problemy uczuciowe. Przed tobą jest nowy początek, właśnie dla samotnych. Coś możesz nowego zacząć, bardzo dobrego, sensownego, ale też w starych związkach pokonanie problemów. Jeśli chodzi o zdrowie, to też musisz zakończyć coś dla własnego dobra, zadbać o siebie, być może jakieś używki, nadużywanie czegoś po prostu przemyśleć i po prostu zacząć dbać o siebie. W pracy uważaj na jakąś osobę, która może cię w jakiś sposób y, manipulować, wykorzystywać, nie daj się.
A kartą tygodnia jest Król Mieczy, więc czeka cię kontakt z jakąś osobą urzędową, być może lekarzem, urzędnikiem, ale też y, możesz y, dowiedzieć się jakichś ważnych rzeczy. Jakaś ważna też wiadomość może dla ciebie spłynąć. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Samotne wagi mają właśnie teraz okazję spotkać kogoś na stałą relację, na stały związek i będzie to oparty na prawdziwych uczuciach. W starych związkach też będzie ciepło, będzie miłość, będzie szczęście. Uważaj na zdrowie, uważaj, żebyś nie straciła zdrowia, żebyś nie straciła czegoś właśnie cennego, jeśli chodzi o zdrowie. Bądź bardzo uważna. Jeśli chodzi o pracę, wiele z Was awansuje, zasłużone, zasłużenie awansujecie względem swoich kwalifikacji, czekają Was awanse, spełnienie marzeń. A kartą tygodnia jest as denarów, więc przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana, także warto w tym czasie zagrać w gry liczbowe. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz teraz błyszczał. Przed tobą jest nowy początek dla samotnych baranów. To będzie coś bardzo ważnego, istotnego. No i też y, dowiecie się jakichś naprawdę dobrych wiadomości względem uczuć. Jeśli chodzi o zdrowie, to będziecie trochę tacy bezsilni w tym, co się będzie działo. Nie będziecie mieli wiele wpływu, ale też widzę kontakt z lekarzem, no i też fachową pomoc. W pracy też czeka Was jakaś rozmowa z przełożonym, no i ta rozmowa taka może być na ostrzu noża, także nie kłóć się, wysłuchaj i po prostu e, musisz się też okazać inteligencją w tej rozmowie. No i w pracy też możesz się czegoś właśnie dowiedzieć. A kartą tygodnia jest głupiec, także pokonasz wszelkie problemy, przed tobą nowy początek i też karty mówią, żebyś się nie zachowywał jak głupiec, nie zachowywał się głupio, no i też wiele z Was będzie musiało się zaopiekować dzieckiem. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Was jakaś rozmowa wyjaśniająca i na pewno będziesz musiał zawalczyć o uczucia, o związek i też czeka Cię rywalizacja. I też na twoje, na Twój związek będzie miał wpływ, na Twoje uczucie jakaś zodiakalna waga. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że widzę pomoc finansową. Ktoś pomoże Ci sfinalizować jakieś przedsięwzięcie związane z twoim zdrowiem, z twoją, z twoim właśnie stanem zdrowia. Ktoś ci będzie pomagał, ale też karty mówią, żebyś, żebyś nie żałował, żebyś zainwestował w siebie. W pracy no jakieś przejścia cię czekają, będzie trzeba szybko działać w jakichś kwestiach, nawet może dojść do jakichś kłótni. A kartą tygodnia jest trójka denarów, więc czeka cię rozgłos, sława, e, bardzo dobrze się e, zareklamujesz, jeżeli prowadzisz właśnie jakąś działalność gospodarczą, jakiś biznes, jesteś e, osobą, która zajmuje się show biznesem, więc bardzo dobra reklama ciebie czeka w tym tygodniu. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może cię coś przerastać. Może być jakiś mały problem, ale szybko ten problem będzie pokonany. W zdrowiu też karty mówią, żebyś zainwestował, żebyś nie żałował, ale też widzę problemy z żołądkiem, jakieś niedomagania, widzę stresy. No i jeśli chodzi o pracę, to uważaj, żebyś nie stracił czegoś. Uważaj właśnie, żeby ktoś nie okradł ciebie. Uważaj na wydawanie pieniędzy, myśl, bo tak widzę, że może ci nie starczyć tych pieniążków, także zastanów się nad wydatkami. A kartą e, tygodnia jest zawieszenie, więc no będziesz bez jakichś takich większych ruchów. E, na pewno czas na wypoczynek i na pewno czas na przemyślenie. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was, yy, u których od dłuższego czasu się nie układało, postanowicie zakończyć swoje relacje. Ale też yy, wiele, wiele osób, które były w kłótni, właśnie to będzie czas takiego pogodzenia, pojednania. No i też czekają Was jakieś właśnie sprawy prawne, sądowe. Jeśli chodzi o zdrowie, nowy początek, pokonanie problemów zdrowotnych. Jeśli chodzi o pracę, to też nowy początek, pokonanie jakichś problemów w pracy. No i też karty mówią, żebyś się nie zachowywał głupio, żebyś myślał, no żebyś też nie nadużywał alkoholu w pracy, bo to będzie właśnie dużym problemem. A kartą tygodnia jest magik. No to w twoim otoczeniu jest jakaś osoba, która może tobą manipulować, a też karty mówią, żebyś się okazał inteligencją, żebyś myślał, żebyś był trochę przebiegły, jak magik. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to będziesz wiedział, czego chcesz. Twoje uczucia będą bardzo e, dojrzałe. No i też będziesz miał osobę, która będzie ci pomagać, będzie ci przewodzić e, w jakichś sprawach związanych z twoją relacją. E, I na twój, na twój tydzień będzie miał wpływ e, praca i jakiś zodiakalny byk. Jeśli chodzi o zdrowie, no to e, tu widzę e, miłość, zakochanie, trochę będziesz bujał tak w obłokach, ta, taka trochę melancholia cię ogarnie, ale jeśli chodzi o zdrowie, to wszystko ze zdrowiem będzie w porządku. W pracy przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, być może możesz dostać jakąś nagrodę, jakąś podwyżkę, jakiś dodatek, ale też karty mówią, żebyś w tym tygodniu grał w gry liczbowe, bo możesz właśnie wygrać duże pieniążki. A kartą tygodnia jest siódemka <clears throat> buław. Więc wiele ludzi może w ciebie wątpić, że po prostu, że ty czegoś nie osiągniesz, co planujesz, więc nikogo nie słuchaj, dąż do swoich osiągnięć, dąż do tego, co chcesz, a to wszystko się spełni i nie słuchaj ludzi. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was zacznie coś od nowa. Wiele z Was może mieć jakiś początek nowego związku, początek nowego uczucia, ale też być może w starych związkach dacie sobie nową szansę. Więc to wszystko będzie dobre, co będzie w tym tygodniu i powinniście tego spróbować. Jeśli chodzi o zdrowie, to też pokonanie problemów zdrowotnych, ale też widzę wyjazd z tym związany, być może jakiś wypoczynek, być może jakieś wczasy z sanatorium. W pracy czeka Ci jakaś rozmowa, <clears throat> też jakaś wiadomość, czegoś możesz się dowiedzieć, no i też konkurencja, rywalizacja. I na, na Twój tydzień będzie miał wpływ na Twoją pracę jakaś zodiakalna waga. A kartą tygodnia są kochankowie. No to dla samotnych właśnie, yy, może właśnie w tym tygodniu spotkasz miłość swojego życia. No i z tego może być właśnie stała relacja, coś pięknego może się z tego zrodzić, ale też wiele z Was będzie musiało dokonywać wyborów. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.